Pododdział, stój!
Poczty sztandarowe i delegacje prowadzone przez komendanta uroczystości Damiana Łyszczarza właśnie wmaszerowały na płytę rynku. Za chwilę komendant uroczystości złoży burmistrzowi Kcyni, panu Markowi Szarudze, meldunek o gotowości do dzisiejszej uroczystości.
Panie burmistrzu, dowódca uroczystości Łyszczarz melduje pododdział gotowy do uroczystości Święta Niepodległości. Pododdział spocznij!
W chwili obecnej nastąpi podniesienie flagi państwowej, a przez orkiestrę dętą OSP Kcynia odegrany zostanie hymn państwowy. W skład pocztu flagowego wchodzą flagowy Andrzej Szynakiewicz, dowódca Michał Modliński, pomocnik flagowego Mikołaj Tubiszewski.
Pododdział baczność! Poczet flagowy na maszt flagę wciągnąć. Do hymnu! Pododdział spocznij!
Pragnę Państwa powitać w imieniu gospodarzy uroczystości, którymi są ksiądz proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła Tomasz Kasprzak, burmistrz Kcyni pan Marek Szaruga, przewodniczący Rady Miejskiej pan Zbigniew Witczak, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki imienia Klary Królowej w Kcyni pani Ilona Kurdelska.
Witam serdecznie wszystkich uczestników dzisiejszej Bognę Adamską. Witam radnych powiatu nakielskiego. Witam serdecznie całą zgromadzoną tu społeczność, radnych Rady Miejskiej w Kcyni, sołtysów, przewodniczących samorządów osiedlowych, przedstawicieli straży i policji, kół łowieckich, Kurkowego Bractwa Strzeleckiego. Witam dyrektorów i kierowników placówek działających na terenie gminy Kcynia, poczty sztandarowe oraz dzieci i młodzież. O wystąpienie i zabranie głosu poproszę burmistrza Kcyni, pana Marka Szarugę.
Na każdym kroku walczyć będziemy o to, aby Polska Polską była, aby w Polsce po polsku się myślało. Kardynał Stefan Wyszyński, prymas tysiąclecia. Szanowni Państwo, uczestnicy dzisiejszy dzień przypomina nam, jak wielkim dążeniu o to, żeby cała Polska wolności. Jak wytrwały w dążeniu do odzyskania niepodległości potrafił być cały naród polski. Dokładnie 98 lat temu Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu władzę wojskową i naczelne dowództwo podległych jej wojsk polskich. Polska po 123 latach odzyskała upragnioną wolność. Atmosferę tej wyjątkowej chwili tak opisywał Jędrzej Moraczewski. Niepodobno oddać tego upojenia, tego szału radości, jaki ludność polską w tym momencie ogarnął. Po 120 latach prysły kordony. Nie ma ich. Wolność, niepodległość, zjednoczenie. Własne państwo na zawsze. Chaos to nic. Będzie dobrze. Wszystko będzie, bo jesteśmy wolni od pijawek, złodziei i rabusiów, od czapki z bączkiem. Będziemy sami sobie rządzili. Kto tych krótkich dni nie przeżył, kto nie szalał z radości w tym czasie wraz z całym narodem, ten nie dozna w swym życiu najwyższej radości. Dzisiaj żyjemy w wolnej Polsce. Naszym obowiązkiem jest dbać o ojczyznę, pamiętać o jej przeszłość i historię, a jednocześnie dbać o jej rozwój i przyszłość. Uczestnicząc w dzisiejszych uroczystościach, dajemy dowód na to, że patriotyzm to nie jest jakieś puste hasło lub utarty slogan. To żywe i głęboko zakorzenione w naszych sercach i umysłach wspomnienia poświęcenia i ofiarności naszych przodków, a jednocześnie obowiązek każdego Polaka bezgranicznej miłości do ojczyzny. A słowa Bóg, honor, ojczyzna będą nam towarzyszyły zawsze i wszędzie. Nasz wielki rodak, święty Jan Paweł II mówił: Patriotyzm oznacza umiłowanie tego, co ojczyste, umiłowanie historii, tradycji, języka czy samego krajobrazu ojczystego. Jest to miłość, która obejmuje również dzieła rodaków i owoce ich geniuszu. Próbę dla tego umiłowania staje się każde zaangażowanie tego dobra, jakim jest nasza ojczyzna. Nasze nadzieje uczą, że Polacy byli zawsze zdolni do wszelkich ofiar dla zachowania tego dobra albo też dla odzyskania. Ucząc się tej ofiarności dla naszych przodków, żyjemy nadzieją, że wolność naszej ojczyzny jest dana nam raz na zawsze. Ale miejmy także świadomość tego, że ofiarność to nie tylko działania zbrojne i przelewanie własnej krwi dla ojczyzny. To również codzienna praca każdego z nas. Również tu na gruncie samorządu terytorialnego na rzecz naszych mieszkańców. Bowiem, jak powiedział Jan Jakub Rousseau, ciągłe i sumienne spełnianie obowiązków wymaga nie mniej wysiłków niż czyny bohaterskie. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim, którzy uczestniczą w dzisiejszej uroczystości. Szczególnie dziękuję pocztom sztandarowym i delegacjom, gościom, którzy przyjęli nasze zaproszenie, księdzu proboszczowi za sprawowanie mszy świętej, a także dzieciom i młodzieży, bo to w nich jest nadzieja dla naszej ojczyzny. To właśnie młode pokolenie jest nadzieją na lepsze jutro. Dziękuję także tym, którzy z wielką starannością przygotowali dzisiejszą uroczystość. Gminnemu Centrum Kultury i Biblioteki w Kcyni, a także Orkiestrze Dętej działającej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni. Na zakończenie pragnę podziękować słów wielkiej radości z tego, że żyjemy w wolnej, niepodległej ojczyźnie. Cieszmy się jak bo dziś, 11 listopada, nasze Narodowe Święto Niepodległości. Dziękuję.
Urzędu Miejskiego z burmistrzem panem Markiem Szarugą na czele, w asyście wiceburmistrz pani Bogny Adamskiej, sekretarza gminy pana Rafała Heftowicza i sekretarz gminy Kcynia pani Edyty Szczurek. Delegacje placówek oświatowych gminy Kcynia z dyrektorami na czele.
Delegację Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki w Kcyni z panią Iloną, dyrektorem Iloną Kurdelską na czele. Poproszę delegację Sojuszu Lewicy Demokratycznej z przewodniczącym Rady Gminnej panem Danielem Olszakiem na czele. Poproszę delegację Polskiego Stronnictwa Ludowego w Kcyni z prezesem panią Anną Borkowską na czele. Poproszę delegację Stowarzyszenia Razem dla Gminy Kcynia z prezesem panem Tomaszem Żmudzińskim na czele. Poproszę delegację samorządów osiedlowych numer 1 oraz numer 3 z przewodniczącym z panem Mirosławem Pezackim na czele.
Dziękuję wszystkim przybyłym na dzisiejsze obchody Święta Niepodległości, delegacjom za złożone wiązanki kwiatów oraz znicze, a wszystkich Państwa zapraszam na mszę świętą do kościoła pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, gdzie w intencji ojczyzny odprawiona zostanie msza święta.
Oddział stój!
Swoje życie. Pochylmy sztandary, oddajmy wszystkim cześć chwilą skupienia.
Wzywamy Was do apelu, synowie i córki narodu polskiego, którzy bądź to w mundurach jako żołnierze lub po cywilnemu jednakowo toczyliście śmiertelny bój przez dwa stulecia zniewolenia za wolność narodu, o jego istnienie, honor i godność.